Witam, witam! Z tej strony M W K, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale, jest ze mną dzisiaj doknes, cześć doknes.
Cześć.
I jesteśmy na nowych Bedwarsach.
Cześć.
Doknes już grał, słuchajcie, na nowych Bedwarsach, ja jeszcze nie grałem na nowych Bedwarsach generalnie, więc nie mam pojęcia, czego tutaj się spodziewać.
Cześć. Cześć. Cześć.
Ogarniasz? Cześć, cześć.
Cześć, jestem Jacek.
Ogarniasz?
No.
Jesteś Jacek, a nie Hubert?
Nie, jestem Jacek.
Nie Damian?
Jestem Jacek.
Nie, nie Bartek?
Nie, jestem Jacek.
Możecie pisać w komentarzach nowe imiona dla Doknesa. No ja tak, tak Jacek do ciebie nie...
Daj mi jedno żelazo, daj mi jedno żelazo, bo muszę...
No właśnie nie, ja chcę... O, pięć, pięknie.
Muszę, muszę...
Trzeba obudować łóżko, stary. To... Ło, jakie tu są mapy przepiękne w ogóle. Możecie zostawić łapkę w górę i możecie pisać też, wiecie, czy chcecie więcej takich rzeczy.
No. Cześć. O, zupgrade'owałem nam ten...
Yy, dobra.
Y...
Wow, dobra, ja widzę, stary, że tutaj są...
żelazownię.
Mhm. Ej, to ja może kupię... Okej, kupiłem...
Jesteśmy tutaj nawet bezpieczni, bo nasi rywale tutaj niezbyt chcą się do nas kopać.
A tutaj są diamenty w ogóle, stary? Bo ja tak nie za bardzo...
No są, na tej wyspie przed nami chyba.
Przed nami, dobra, no to ja tam idę. I za diamenty też się ulepsza, normalnie, tak?
No tak mi się wydaje. Cześć!
Cześć, okej, cześć. Yy, czyli dobra, czyli idziemy na diamenty, widzowie. No dobra, okej, ja, ja nie ogarniam tego trybu za bardzo.
Cześć!
Ale mam nadzieję, że to wygramy. Wygramy to, doknes?
Cześć. Tak.
Okej, no dobra. Yy, co my tutaj mamy? Ej, jak tutaj wejść do tych dia...
No powinna być jakaś generatorka, whatever.
A jest, wow!
I co tam jest?
Mam trzy diamenty, no tutaj jest, stary, okej.
A, no to dobra, no to idź do bazy i odłóż je do skrzynki może. To ja się nim...
A co za diamenty tu ulepszamy? To wszystko co wcześniej?
No nie, to się trochę inaczej ulepsza, od innej strony, bo tutaj masz drzewka różne, no ale to wejdź sobie w ten płomyczek i złoto ulepsz.
Trochę... Aha, okej, czekaj, upgrade. Mm. No, ulepszyłem właśnie i ulepszyłem... Aha, tu pięć... Okej, dobra. I coś jeszcze możemy tu ulepszyć? A, team upgrade. Speed, aha, i takie rzeczy tutaj możemy, dobra, i armor za ile...
Cześć!
A, to na takiej zasadzie wygląda, no dobra, okej, spoko.
Cześć!
Spoko to się prezentuje, cześć, cześć, będziesz tak gadał cały odcinek?
Nie.
Aha, no dobra, spoko. Yy, dobra, to jaką mamy, jaki mamy plan generalnie? Emeraldy jak zawsze na środku, nie?
No, znaczy aktualnie skopać im tyłki!
Skopać im tyłki. Dobrze, że mamy własne diamenty, stary, to mi się podoba. To mi się bardzo podoba!
Kopać tyłki co do jednego. Hej, hej, zabaw się z nami, kolego.
No, nie śpiewaj więcej, nie za bardzo ci to wychodzi. Nie, żartuję, żartuję, Hubercik, żartuję.
Mhm.
Możesz pośpiewać, możesz pośpiewać, no.
Cześć.
Możesz śpiewać. Yy... Ej, stary, no ja nie wiem, jak... Weź powie, opowiedz coś tutaj, bo nie, ja nie ogarniam.
O.
Ja nie ogarniam tego trybu, stary. To jest całkiem nowy, co...
Cześć.
Okej, spoko.
To my sobie kupmy może...
Dobra, ma, mamy, mamy level trzeci diaksów, biegnę. A nie, nie biegnę, bo nie mam przecież nic ze sobą, kurde.
Znaczy ja, ja mam ogólnie... Mamy pięć... Nie, mamy cztery diamenty. Coś możemy za to ulepszyć?
Cześć.
Nie możemy nic za to ulepszyć, okej. Okay. Yy, dziesięć diament. Aha, to jest jakiś trap. Dobra, to ja tu wszystko wkładam.
No i te trapy są fajne.
Ta? Ja ten, ja kupuję mieczyk i zbrojkę. Tylko czy na coś mnie stać w ogóle? Aha, bo to wszystko po kolei kupujemy.
Ta no, biedny M W K.
What the... What the hell w ogóle. Dobra, tutaj kupię sobie to. I na nic więcej mnie nie stać, wytyfy.
Cześć.
Dobra, to... Okej, dobra. W miarę mamy jakieś itemeczki.
Ja też, ja mam żelazny mieczyk, pędzę, lęce.
No ja nie mam, bo ja, ja nie zbierałem złota. Ja sobie biegałem po diamenty. Idziemy, stary, na środek zbierać emeraldy, czy nie ma sensu?
No to, no to idź. Twój odcinek, widzowie pewnie wolą byś ty szedł po emeraldy, więc ty idź.
Dobra, okej, dobra, tylko muszę jeszcze kupić więcej, troszkę wełny.
Cześć.
Czemu się robi tak ciemno? Czemu się tak ciemno robi? Nie lubię ciemności.
Może dlatego, że jesteś trzeci dnia i nocy?
O, wow, ile teraz tego jest! Dobra, to ja sobie kupuję teraz... Pięknie, dobra, okej, już skumałem, o co tu chodzi.
Cześć.
Klata dwa emeraldy. No dobra, kupmy sobie budulec. Dobra, zostawmy sobie to tutaj. I idźmy! Zdo, zdo, zdobądź, nie zdobądźmy, kurde, jak zwykle muszę...
Ej, tu jest ten typ z twoim skinem.
No mówię, że tu jest typ z moim skinem, widz jakiś stary, chyba screena robił przed nagrywaniem.
Mistrzu Piszczu.
Mistrzu Piszczu, pozdrawiam, fajny skin ogólnie, mordo.
Trochę jak, trochę jak Machu Picchu.
Tak?
Wiesz, co jest Machu Picchu?
Mhm.
To stary ten taki flet indiański.
Machu Picchu, okej, czekaj, ja sobie zrobię tutaj tylko wejście. Pięknie, pięknie, pięknie. Ej, tutaj są ludzie. Ej, gdzie tu emeraldy? One są gdzieś na dole tam, ta?
O! Cześć.
Mm, the special list. Aha, tutaj możemy kupować jakieś specjalne rzeczy. Dobra, dobra.
Listę, listę.
Okej, tutaj mam... O, pięć emeraldów, mordo! Jest elegancko.
Jezus Maria, ty czemu ty mnie tak wyzywasz na odcinku?
Yy, to ty mówisz ciągle cześć. Jakbyś miał Alzheimera. Masz Alzheimera? Nie, w sumie to jest...
Nie.
No właśnie, no to... Po co mi...
Ale kiedyś słyszałem, że na Alzheimera dobre są klocki Lego.
jedenaście, pięknie. Co mówisz?
Że na Alzheimera są dobre klocki Lego.
Dobra, nie gadajmy o takich <laughs> rzeczach, stary, na odcinku.
No dobra.
<laughs> Umówmy się, dobra? Nie gadajmy o jakichś chorobach strasznych.
Ej, a myśli... Ej.
Yy, gdzie tu są jeszcze emeraldy? Czy tu... Ej, na środku tutaj są tylko...
Ej, bo jakiś typ idzie nas do bazy.
Co?
No.
Ej, ja mam jedenaście emeraldów i nie wiem...
To chodź, chodź do nas do bazy, chodź do nas do bazy, szybko.
Idę, ej, ale czemu się ciemno zrobiło? Czemu się tak ciemno zrobiło?
Ej, tutaj jest typ, on stoi do mnie przodem. Ej, chodź, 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 zepchniesz go.
No biegnę, biegnę.
Pa, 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 pa. Ja go tu zaraz... Dawaj go, dawaj go.
Pyk, pyk, pyk! On ma diamentowy!
No.
Ło, dobra, spa... O, pięknie.
Dobra, mam go. Ej, uważaj, tutaj ktoś do nas biegnie, to jest ten...
O, zabił... Ło, tu jest... Stary!
Ten zio...
Dobra.
Okej, ja mam jedno serduszko, stary!
Dead. No to, no to biegnij, biegnij, odłóż do skrzynki, odłóż do skrzynki, odłóż do skrzynki.
Jo, szesnaście emeraldów, dobra.
I zaraz pomyślimy, co z tym zrobić.
No.
Uch.
Okej, pięknie, pięknie, dobra. Ej, mam diamentowy miecz, w ogóle rewelacja, rewelacja! Co, co ulepszamy?
No,
Trzeba coś ulepszyć, stary.
no cześć.
Czemu, kurde, jest... O nie, nie lubię, jak jest noc w Minecrafcie.
Pi- Dobra.
Czemu tutaj jest noc?
Noc w Minecraft?
No, noc w Minecraft, to mi się nie podoba.
Cześć.
Dobra, mamy tu diamenty, zbierzmy może sobie jeszcze... Kupimy sobie jakiś secik. Wow, tutaj już diamenty nam wypadają z tego, super. Piękna sprawa, piękna. Mm. O, wiem, co kupię.
Ej, zagrajmy w papier, kamień, nożyce.
Nie, nie zagram z tobą w papier, kamień, nożyce.
Czyli nie chcesz y, mieć do możliwości wygrania pewnej rzeczy?
Ale no to powiedz wprost, o co ci chodzi, stary.
No nie, no, no nie, no.
No tak, no powiedz wprost, o co ci chodzi. Nie będę się domyślał, stary.
Na trzy cztery mówimy, mówimy papier, kamień, nożyce.
Czy dwa... Yy...
Trzy, cztery.
Ja idę na emeraldy, stary.
Dobra, no to sam sobie wezmę tą diamentową zbrojkę.
No to weź. Znaczy ja właśnie myślałem generalnie, to po co ci diamentowa zbrojka, jak ty nie idziesz nawet na środek, stary?
No to idę. Mam iść?
Znaczy no przydałoby się generalnie, żeby ktoś tutaj czekał, albo obudujmy w ogóle lepiej łóżko, coś takiego.
Dobra, obuduj.
Yy, aha, no dobra, okej. Czyli gramy dzisiaj solo, doknes sobie gdzieś tam pobiegł, spoko, spoko, generalnie fajnie.
Gramy solo. Cześć.
Yy, tutaj od pyk, pyk, pyk. O, obudujemy, żeby tutaj nam nikt się nie włamał, żeby nie było tak, wiecie.
Pięć emeraldów mam.
Pięknie, stary, super. Yy, dobra, jeszcze drewnem. Hopa. A może coś zbuduję? Chociaż nie. Ho o! Albo nie, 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 nie będę taki niemiły.
Cześć.
Nie będę taki niemiły.
Dziesięć emeraldów mam.
Yy, pyk. No ja miałem szesnaście, stary, no weź to pobij. Pyk, pyk, pyk.
No spoko, spoko, spoko. Tylko nie czuj się potem pokrzywdzony.
Nie, nie mam zamiaru, stary.
O Jezu, myślałem, że to ty, a to ten widz.
O, pyk. O, joj! A gdzie jesteś, stary? Iść ci pomóc?
No już mnie nie ma.
Zginęłeś. No to super, su super, dobrze.
Idę zabić tego gnojka, moje diamenty.
Tak trzymaj.
Znaczy...
Okej, ja mam szesnaście diamentów. Czy coś za to kupię fajnego? Nie, za emeraldy się kupuje diament, ten, y, zbroję, nie? Diamentową, tak, za pięć emeraldów.
I don't know, ma.
Dobra, to może weźmy sobie... Mm, to też za dwa emeraldy. Dobra, to ja idę na ten środek, skoro jest obudowany w miarę. To sobie zostawmy.
Ej.
Pyk, to sobie... O, pięknie, pięknie. Możemy iść na środek. Szkoda, że tak nic nie widać. Mogę tu sobie zmienić, nie wiem, na dzień?
Głupi Machu Picchu.
Nie da się, nie? Nie da się tu zmienić na dzień.
Nie da się.
Kurde. Odcinek w ciemnościach. Super. Po prostu zarąbiście. Yy, dobra, idziemy po emeraldziochy. Pyk. Dobra.
Ło, tu jest ziom! Dobra, biję się z nim, biję się! O, zabiłem go! Pięknie! Pięknie! Mam pięć emeraldów. Dobra, to mi starczy na klatę, nie?
To dobrze. No.
To git, to ja wracam. Tyle mi wystarczy do szczęścia.
Jakiegoś kajtka zabiłeś. Mi bardzo niewinnie.
No on mnie za pierwszy zaatakował generalnie. O pyk, dobra. Jak tu jest ciemno! Nie, ja zaraz wyłączę te shadery chyba.
No wiem, że tu jest się, tu jest...
Ale tak właśnie myślę dlaczego. Przecież nie, to ty...
No kurde, no ten mistrzu, ja go nie, nie mogę do niego w ogóle podejść, on mnie wbije na sześć kratek.
O pyk. O, sześć emerald. Co mówisz?
Ja do niego w ogóle podejść nie mogę, on...
Nie, no bo nie umiesz się klepać, Doknes. No przyznaj się. O pyk.
Idę zabić go.
O, pięćdziesiąt, super. No to mamy już prawie całą klatę. Całą zbrojkę diamentową. Pięknie, po prostu pięknie. Tutaj pyk, dobra.
Machu Picchu.
Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie, na przykład jeszcze z kimś odcineczek, nie? O, Doknes się dławi waszą łapką w górę, więc wiecie, generalnie, no spoko, spoko.
Jedna łapka w górę to jedna szansa więcej na moją śmierć.
No właśnie, więc jeżeli chcecie, żeby Doknes po dzisiejszym odcinku się udławił i zakończył swój żywot, to zostawcie ich dziesięć tysięcy, byłoby super. O, cze- ej, tu jesteś ty, czy to jakiś ziom tu pobiegł?
Nie, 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 to nie jestem ja.
Ej, chodź dawaj, zniszczymy komuś, w ogóle... Ty, tak na, nas mało zostało, czy taka była arenka? Czy tak się powybijali, czy...
Tak mało nas zostało i oni się powybijali.
Okej, okay, dobra, a to ty jesteś doktor. Dawaj, chodź, idziemy, ciśniemy kogoś, ho, dawaj.
A ja mam osiem emeraldów. A tu jest ten...
No i...
O nie, tu jest ten Machu Picchu!
Gdzie? Gdzie? Gdzie on jest, stary?
On se biega po środku mapy.
Ja nie widzę go. Wow! A to on! Ja myślałem, że to ty!
A przecież on ma twojego skina, a nie mojego.
LOL! Jo! Ej, spadłem! O nie! Ej, stary, jaki on...
Też cię zniszczył?
Dlaczego on ma taki odrzut w ogóle? Można tutaj sharpness kupić na miecz w ogóle?
No raczej...
Straciłem wszystkie itemki!
No.
Oh no! Oh no.
Ej, bo on tutaj do nas do bazy idzie, nie?
No dobra, ej.
O! Zabiłem go!
No to super, stary, to dobrze. Ej, ale nie można tutaj kupić jakichś, kurde, tych? Sharpnessów czy coś?
Dobra, pilnuj tam bazy, Kaśka, bo ja tutaj ten diament.
Co my tutaj mamy? To jest pięć minut, jakieś ulepszenie. Nie, no to to się nie opłaca w ogóle. To się w ogóle nie opłaca.
Ale zepchnąłem gnojka, no.
Super jesteś! Dobrze, Damian.
Super jestem, super jestem.
Pięknie, piękny, piękny chłopczyk. Dobra, idziemy. O, diamenty w sumie nam nie są już potrzebne. Emeraldy by się przydały na ten miecz. Więc wbijamy! Tak? Czy nie? Halo?
Wbijam się w kopyto jak koń pod żebro. Pytasz się mnie, czego chcę, a ja tylko jedno.
Okej, spoko. Ej, no na pewno. Dobra, dawaj, stary, pociśniemy kogoś.
No na pewno, ja...
Ten Kajtek sam został, dawaj, stary, na niego, co?
No to jak jest sam, to go może też sam ściśnij, co? Bo ja mam sześć emeraldów i nie zamierzam ich stracić, dlatego idę je do bazy mądrze wydać.
Znaczy... Znaczy ja nie wiem, gdzie ja jestem. On ma obudowane, on ma obudowane, ale słabo ma obudowane.
Ej, stary, bo...
O, idę, cisnę tego kajtka!
Bo tutaj te...
Cisnę tego kajtka, mordo!
Ej, bo typ jest u nas w bazie i nam rozwala ten.
To mówiłem, żebyś tam został i pilnował.
Rozwalił nas. No, no to byłem, no.
Okej, pocisnąłem kajtka. Pocisnąłem go, pięknie, tylko nie mam kilofu.
Ej, bo my, te, bo my ten mistrzu cały goni. Nie mamy łóżka, nie mamy łóżka. A, zginąłem.
Nie mamy łóżka już?
Nie, bo ty przed zabił mnie i rozwalił łóżko.
Ta, to ja stąd uciekam w ogóle.
Na luzie.
To ja stąd uciekam! Oh no! Czemu nam rozwalili łóżko, stary?
No.
Dlaczego do tego dopuściłeś w ogóle?
Bo mnie zabił.
Ta, ty nie żyjesz w ogóle!
No to mówię ci.
Yeah! Zostaliśmy sami, jak ty jesteś nienormalny chyba, ta, jak ja już zginąłem, ten... No, super! Super! Po prostu super! A taki, tak chciałem faj...
Fajnie się.
A, no i super. Pierwszy raz chyba w życiu przegrałem Bedwarsy. Widzicie? To, to, to wszystko przez Doknesa, ale możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować. Trzymajcie się. Pa. Pa! Nie pożegnasz się?
No cześć.